Cześć, tutaj Łukasz Brzeziński, FIZJO 365, tym razem sam. Dwa słowa o genialnym sprzęcie do autoterapii, do automasażu Thera cane. Sprzęt Thera cane. Z góry powiem, że razem z Marcinem nie mamy żadnych tantiemów z tego, że mówimy o tym Thera Cane'ie. Kiedyś Marcin mi go pokazał, co z tym można zrobić, byłem zachwycony. Mówię o tym, ponieważ prowadząc różne szkolenia, czy to z zakresu rozluźnienia mięśniowo-powięziowego, czy masażu tkanek głębokich i punktów spustowych, mówiąc o tym sprzęcie, na sali jest taka głucha cisza, że nikt nie kojarzył tego sprzętu. Dlatego chciałbym się z Wami podzielić swoimi przemyśleniami na temat tego typu sprzętu. Oczywiście na rynku sprzętów niekoniecznie oryginalnych jest wiele, także zachęcam Cię też do próbowania, do kupywania innego rodzaju tego sprzętów, które gdzieś tam w sieci krąży, a może gdzieś w sklepach różnych. Gdzieś tam widziałem, dotykałem nieoryginalnych sprzętów. Nie jest to w 100% tak dobre jak to, ale też daje radę. Teraz do konkretów. Thera cane genialnie, ale to można to grubymi literami, sprawdzi się do automasażu, autoterapii punktów spustowych, jeżeli takie posiadasz. O punktach spustowych na naszym kanale sporo już powiedzieliśmy i będziemy mówić jeszcze więcej, także zachęcam Cię do obejrzenia filmów wcześniejszych o punktach spustowych, jak je badać, czym one są. A teraz przechodzimy do konkretnej pracy. Tak jak ja i pewnie wielu z Was ma dolegliwości czy napięcia w okolicy trapeziusa czy w okolicy mięśni płatowatego głowy ze względu na naszą pracę. Myślę, że to Tobie się przyda jako terapeucie ten sprzęt, żebyś go miał i Twojemu pacjentowi. Teraz ja nie będę się rozbierał, negliżował, natomiast pokażę Wam, że możesz przez krótką dźwignię pięknie, łagodnie wejść w mięśniopowięź w głąb, wczepić się, znaleźć nadmiernie napięte włókno mięśniowe, co sugeruje już prawdopodobieństwem występowania w tym miejscu punktu spustowego. Jeżeli poczujesz, że jest, akurat u mnie jest promieniowanie w okolicy głowy, to co punkty spustowe z mięśnia trapeziusa części wstępującej dają, możesz głęboko jeszcze się zatopić i milimetr po milimetrze zachęcam Cię wykonać masaż poprzeczny. 2-3 minutki. Myślę, że nie jeden masaż nie zastąpi tego, co teraz robisz. 2-3 minuty, wdech, wydech i sobie pomasować. Fizjoterapeuci mówią, że są zabiegani, masażyści są zabiegani i wiemy, jak to jest, że nie macie czasu na siebie.
Tutaj ten sprzęt, oglądając telewizję, nie wiem, rozmawiając, jeżeli komuś to nie będzie przeszkadzało, nawet z kimś rozmawiając, możesz sobie popocierać. Zachęcam, żebyś Ty jako terapeuta sobie spróbował popocierać te punkty spustowe, poznajdował. Może w okolice z tyłu na kark wejść sobie w okolice mięśnia najdłuższego czy biodrowo-żebrowego, jak jesteś bardziej świadomym fizjoterapeutą i poszukujesz tych włókien, jak przebieg ich jest w poprzek czy równolegle boczny, i poszukać sobie z punktów spustowych, zobaczyć, jak to działa na Ciebie. Myślę, że nie będziesz długo się zastanawiał i przekażesz tą wiedzę albo pokażesz ten sprzęt swoim pacjentom, co ułatwi Ci tak naprawdę pracę w gabinecie, bo Ty robisz świetną terapię w gabinecie, jakąkolwiek to ona by nie była, a pacjentowi polecasz przez tydzień czasu do opracowania sobie na przykład punktów spustowych Theracane'em. Opcja pracy z technikami różnie zwanymi, techniką z zahaczeniem, zahacz rozciągnij, czy aktywnego rozluźnienia punktów spustowych. Miękko wczepiasz się w mięśniopowięź, blokujesz tkankę, to te kulki są tak świetne, że one się nie ślizgają. Wybierasz ten luz tkankowy i wprowadzasz kontrę, rotację w przeciwną stronę. A pod zakończeniem Theracane'u czujesz niesamowite rozciąganie mięśniopowięzi. Alternatyw do pracy nad Theracane'em jest wiele. Myślę, że ja dogram jeszcze kilka filmów, ale zachęcam Cię też do kanału Marcina, Marcin Wytrążek, Autoterapia w 5 minut. Tam już jest kilka filmów na temat Theracane'a. Myślę, że będzie jeszcze kilkanaście, bo jak mi Marcin pokazał, to ja jestem zachwycony tym kijem, Marcin tym bardziej. Także zachęcam Cię do spróbowania Theracane'a. Także dziękuję Ci ślicznie za wysłuchanie mojego wykładu o Theracane'ie. Jeżeli podobają Ci się nasze materiały na naszym kanale FIZJO 365, zachęcam Cię do subskrypcji naszego kanału, łapki w górę, komentarza, a jeżeli jeszcze czujesz, że ten kanał coś Ci daje, może odeślij jeszcze kolegom, znajomym, fizjoterapeutom, nie tylko fizjoterapeutom, do posłuchania naszych treści, co będzie nas jeszcze bardziej motywowało do większej pracy i wrzucania więcej filmów na nasz kanał. Do zobaczenia w następnych epizodach.